Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Hakamada będzie miała lonżę w końcu. Wam coś nagram. Dzisiaj postaram się jej założyć, co ja gadam, ułożyć kawaletki. Także zrobimy dzisiaj jej challenge. Tyle ile kawaletek tam jest, tyle jej ustawię i zobaczymy. Chciałabym zobaczyć, jak na przykład... Ojejku. Super koniecznie. Jak przechodzi Hakamada na przykład 10 kawaletek albo coś takiego. To było dobre. Oczywiście niespodziankę mi dała taką, że jest cała brudna. Także pierwszy raz, odkąd właśnie tutaj jest, to pierwszy raz jest brudna, naprawdę. Pierwszy raz zastałam ją w takim stanie, że jest tutaj cała z błota. Ona zazwyczaj do koni takich nie należy, które się brudzą. A tutaj Karol daje jej drewno, tylko że to nie pies jest, to nie jest Shelby. Aha. No widzisz, ona korę pogryzie.
O to chodzi właśnie.
Aha. Kurzu zakupionej szczotki z Decathlonu. Taka twarda. I uwaga. Normalnie wyśmienicie, kurde. Sobie radzi może lepiej niż Magic Brush, co? Magic Brush też sobie fajnie radzi, ale ona, zobacz, od razu kurz jeszcze. Pod sierści, wiesz o co chodzi? Usuwa jeszcze kurz z sierści. Także dobry zakup. Osioł rży.
No jakby się zapowietrzył na razie.
No.
No to...
Konie rżały, a osioł.
No zapowietrzył się w jednym, no.
Haki. Proszę Państwa, jesteśmy na lonżowniku, bo tam niestety zrób szmajla ładnie. Musimy się ruszać. Halo, zobacz, jaki ci tor przeszkód zrobiłam koniom. Przenieść na lonżownik. I mamy challenge raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 przeszkód, bo w tym raz, dwa, trzy, cztery drogi i 3 kawaletki, tak? No to super, koniu. Tak, tak. Ale zrobimy dzisiaj challenge 10, 10 zrobimy albo więcej. Tak? Dobrze. Jest. Dawaj, dawaj. I hop. Następ. Hop. Hop. A, widzisz, koniu. A, widzisz. To jest następne na razie ustawione. Poziom medium w sumie. Trudności. Ale ty lubisz skracać. Ale ty lubisz skracać, koniu. Nie skracamy. Idź po ścieżce tam. Idź po ścieżce. Super. Tak, świetnie. Widzisz, można iść po ścieżce, koniu. Można iść po ścieżce. Bardzo fajnie. Ale patrzcie w ogóle na Hakamadę, jak zmieniła w ogóle swoją sylwetkę. Teraz to mega w ogóle jakoś jej brzuch się wciągnął. Odkąd te plecy są wyżej, trochę poszły.
A widzisz, tu jest chyba za daleko, co? Ale na ścianę. Na ścianę. Dawaj. Pięknie, ale nóżki wyżej. Super koń, tak. Tak, pracuję. Bardzo fajnie mi się podoba, że głowę trzymałaś jako tako w dole. Swobodnie. Obyś tak w kłusie też trzymała tą głowę. Bardzo fajnie. Kłusikiem. Uwaga. Hop, hop, hop. Pięknie, no przecież. Super koń. Zahaczyłaś troszkę tego. Nie chciało ci się podnosić nóżki, ale super było. I jeszcze raz. Hop. Jedziemy. Nie. I kus, hop. Ale koń teraz wkurzony. Uwaga. Ojejku, jak trudno, koniu. Super. No, sama wymierz tempo. O! Super koń. Tak, o właśnie, tak super, brawo. No widzisz, można ładnie główkę na dół i zadzik podstawić. Tylko nad drągami też tak musisz, koniu, bo ty robisz jakieś żyrafy. O, super. Chodź do mamusi, pięknie. Teraz na drugą stronę. Ale widzę, że nóżek ci się nie chce podnosić. Bo i tak czy siak idziesz tu obok przejść, tak jest. Jakoś tak dziwnie tutaj ta sama biegnie. No dobrze. No i dawaj. Hop, hop. A co to było, koniu? Ta co zrobiła? Ty robiłaś piaf nad tymi kawaletkami? Ja myślałam, że ona nie wyrobi, że tak zwolniła, ty. Co to było? I raj, hop. O, świetnie, widzisz? Dobra, to już wiem, czy problem. Miałaś trochę za blisko, co? Ty, ale łepek na dół, no po co tak pędzisz, koniu? I teraz tempo. Raz, dwa, trzy. O. Ty symfonię zagrałaś na tych kopytach nam. Dobrze, że masz kaloszki i ochraniacze. Dawaj, symfonia.
No prawie idealnie, że koniu. No prawie idealnie. Raz stukłaś, super. Bardzo fajnie. I o to chodzi. I dawaj. No na tą stronę to ci idzie normalnie jak jakiś ujeżdżeniowiec, koniu pro. O, koń pro, jest Przemek pro, to będziesz Hakamada pro. Co ty na to? A Wilbeck jak tam z tyłu patrzy, co to jest w ogóle? No pięknie, chodź. Idealnie, dobra. Widzę, że Hakamada akceptujesz ten challenge, także dokładamy Hakamadzie jeszcze 3 drągi i będzie 10 drągów. No i kawalet oczywiście, no. 3 kawaletki i drągi, nie? Ja jestem ciekawa, jak ona sobie poradzi. Dobra, koniu. Trochę koślawo, zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Aki, challenge accepted. Kup się. I hop. Ja pierdziu, koniu. Chodź no tu. Super! Czy ty właśnie przeszłaś 10 drągów i 3 kawaletki? Znaczy 7 drągów i 3 kawaletki, tak? Będą poprawiać mnie. Ale 10 przeszkód przeszłaś, no ty... I ty masz 4 lata? Ty masz taką dobrą równowagę, że każdy zazdrości. Taki. Ale będzie brzuch. O, tu nie przypilnowałam, ale dobra, jeszcze raz. Nie przypilnowałam. Nie przypilnowałam konia. Jeszcze raz. O, no i pięknie, super, chodź tu. Świetnie. Tu musiałam przypilnować ją, żeby <laughs> nie zbiegła z ścieżki. Ale na tą stronę jej lepiej idzie, o wiele. Tak. Okej, mój koń musi się rozgalopować, okej. Tylko nie na przeszkody. Tak jest. Dobrze, koniu. No, Hakamada uznała, że ona jej się już nudzi ten kłus. Także dobrze. Galop. Galop. Tak, jest świetnie. Ale jak zagalopowałaś z głową na dół, jejku. Super. I prrt, prrt. Kłus, kłus. Echo. Dobrze. Tak jest. I na drągi, i na drągi, koniu. Nie, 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 nie. Zły sygnał, zły sygnał. Prrt. Okej.
I teraz będzie na drogi. Tak jest, tak jak idziesz. O kurde, trochę za szybko. Trochę za szybko. Prrt, prrt, prrt. Wolniej. Prrt, prrt, prrt. Tak jest. Świetnie, no to super. Chodź tutaj. Cudownie, koniu. Tak jest. Lecisz galop. Tak, hop, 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 hop. Świetnie. Super koń. Ty to jesteś wysportowana. Super. Świetnie. Tak, super. Dawaj, dawaj. Musimy się rozkłusować porządnie. I zmiana kierunku, hop. Tak jest. Świetnie. Tak. I głowa w dół. I głowa w dół, haki. Ej, jejku, tutaj koń pospinany. Super koń, dobra, koniec treningu na dzisiaj. Trochę się koń zmęczy. Super koń. Cała z błota, znaczy no z piachu błota. Ochraniacze rip. No cóż, tak to była. Ale lepiej zakładać ochraniacze, niż jeżeli jakby koń stuknął w takiego drąga, nie? I by się coś stało, prawda? Dobra, idziemy. Idziemy, koniu. Na koniec tu przyjdę i te drągi złożę. No, idziemy jeszcze komandę pod prysznic dać. <laughs> Dobra. Jesteśmy na myjce. Tutaj mamy piękny las w tle, także ja to uwielbiam, uwielbiam tą myjkę. <laughs> Dobra. Niestety nie mamy tej końcówki, więc muszę jakoś sobie tak poradzić. Dobra, uwaga koniu. Przy okazji ochraniacze też wymyję, bo w końcu by się przydało. Ktoś w ogóle zarzucił mi w komentarzu, czy ja w ogóle jej kaloszki ściągam. Ale proszę Państwa, po co mam ściągać, skoro one są luźne, także tutaj nie ma co się odparzyć, ani pobrudzić, bo tędy woda się dostaje i normalnie, zobaczcie, kopyto się płuka przy porannej rosie, czy też jak deszcz pada. Także to jest plus. Tutaj jeszcze muszę obciąć te kaloszki, bo już rip są, żeby nic się nie stało, to tutaj obetnę zaraz, bo już i tak się rozwaliły, to tam palicho 6. Na razie ją tak opłukam z ochraniaczami, potem jeszcze bez. Pokaż. Super. To kochani, uwaga.
Nie no, koniu, od kiedy ty tak lubisz? Ale jaja. Przecież wcześniej to było nie do pomyślenia, żeby jej tak po łbie chlapać. Super koń, ale cię ochłociłam. Super, kanta rib, ale wyschnie. Super koniu, ty to jesteś dobra. No, ty normalnie się zmieniasz z każdym czasem, na lepsze oczywiście. Super koniu. Dzisiaj, proszę Państwa, Kłada nie chciała się wytarzać. No cóż, trudno, jej strata. Pewnie się wytarza gdzieś tutaj zaraz, jak pójdę sobie. Ale to ja już nie będę nagrywać, się z wami pożegnam. Do następnego odcineczka. Papa koniku. Wpisałaś się na 10+. No. A jakby ktoś chciał kupić siodełko, to zapraszam. <laughs> Bo musimy sprzedać to, żeby mogła nowe kupić. Nie, Haki? Super.